Jest.
Jest?
Jest. Fajny węgorz będzie. O, skubany.
Ole uciekł pod ten.
No.
Opa! Czuję.
Jest. Jest.
Jest. Niemożliwe. Jest węgorz.
Siemano, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj słuchajcie, misja węgorze. Nigdy w życiu nie złowiłem jeszcze węgorza, więc dzisiaj wraz z Cezarym z kanału wędkarstwo.pl postanowiłem, że wybiorę się właśnie na wyprawę na węgorze. Aktualnie już znajduję się w miejscowości Biała Podlaska. Tutaj jest plan właśnie spotkania się z Cezarym. Musimy się tutaj złapać. Jedziemy, słuchajcie, na początku połowić trochę uklejek, bo musimy mieć przynęty na węgorza, a później przejdziemy już do głównej części, czyli do łowienia węgorzy. Mam nadzieję, że uda mi się złowić chociaż jednego węgorza. Nigdy w życiu tej ryby nie złowiłem i naprawdę bardzo bym chciał, ale czy się uda, zobaczymy. Jak na razie czekam na Cezarego i jak tylko zjawi się Cezary, to ruszamy łowić uklejki.
Tutaj.
Mam nadzieję, że to będzie szybka piłka.
No oby. O, jest! W końcu! To mi się podoba. Już mam patent na nie. Muszę czekać.
Tak, trzeba czekać.
Oho.
A jest.
Jest już blisko. O, siedzi. Jest.
To nauczyć łapać klej.
Ja to chcę się nauczyć łapać węgorza, a nie uklejki. Gdzie ten Cezary mi zniknął? Znowu.
Dobra, więc jesteśmy już na łowisku, gdzie będziemy próbować swoich sił i postaram się dorwać swojego pierwszego węgorza w życiu. Jest ze mną oczywiście Cezary i on będzie mnie uczył, pokazywał co i jak z węgorzami, żeby mi się udało w końcu tego węgorza złowić.
Siema. Ja się ich boję, także nie wiem, czy ty miałeś w rękach.
Nie. Tutaj Cezary zmontował mi zestaw. Wygląda on mniej więcej tak, 30-gramowy koszyk. On służy jako ciężarek, bo nie mam oczywiście ze sobą ciężarków. Jak to ja zawsze czegoś zapominam. Dodatkowo tutaj ciężarek taki zwykły, żeby koszyczek mi się tutaj nie wpinał nigdzie w krętlik. I fluorokarbon z haczykiem takim dość specyficznym, długim. I oczywiście będziemy łowić na mięso, które sami złowiliśmy. To źle brzmi, mięso. Na trupkę.
A więc Danielu pokazuję, opisuję, robię. Następnym razem już będziesz musiał sam to robić.
O nie.
<laughs> Spokojnie. Haczyk.
Haczyk.
Trupek.
Trupek.
Przebijamy tu od ogona. Daleko, daleko trzeba ją trochę wygiąć. Możesz poprzeszywać trochę. O. Tak to wygląda. Łódka wywożenie to standard.
To na tym się znam.
No, na tym się znasz, to ci nic nie będę mówił. Zanęta Rafiszowa.
Zanęta rafish.
Tutaj on ma jesiotr węgorz sum. Po to tak, ponieważ ściągnie drobnicę. A do drobnicy przyjdą drapieżniki. No i standardowo troszeczkę obrzynków rybich.
Dobrze. Pozostałości.
Pozostałości z filetu.
Czyli to miało być od ogona. Tak jakoś?
Mhm.
Tak. Ja tą zanętę na sumiki karłowate używałem. <laughs> Dobra. Panie kapitanie, trzeba wywieźć zestaw.
Teraz się zatrzymał.
O, podszedł.
O. No. Robimy w ten sposób. Bierzemy żyłkę. Wyciągamy sobie.
Nie ma.
Jest.
Jest?
Jest.
Uuu.
Dobra, bez rozkładania.
A, węgiel.
Jest. Pierwszy węgorz dzisiaj.
No. Pierwszy raz tą rybę na oczy widzę.
Fajny węgorz będzie. O, skubany.
Ale uciekł pod ten.
No i to kaplica. Nie, wyciągniemy.
Nie, wyjdzie, wyjdzie, ale...
Będzie problem, ale wyciągniemy. Jest.
Ale śmieszna ryba.
Wiaderka, żeby się uspokoił. O.
Opa.
Wow!
Ty może zamknę go, co?
Widziałeś? Nie, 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 nie. On się zaraz uspokoi. On się zaraz uspokoi. Jest pierwszy węgorz. Śliczna rybka.
Wracam do podziwiania tej pięknej ryby. Pierwszy raz w życiu ją widzę. A jest taka fajna. Taka super. Gorzej będzie, jak mnie udziabie, ale jest taka super. Naprawdę, ale superancka ryba. Ale to jest fajne. Super ryba. Obym dzisiaj taką złowił.
Skupiony.
No bardzo. To może być jedyna okazja. O. Tak.
Coś tam się dzieje.
O. Nigdy w życiu nie byłem aż tak skupiony.
Popuścił.
Popuścił.
Nie czułem luz?
Dobra, no to próbuję. Czuję.
Jest. Jest.
Jest. Jest. Co to jest?
Jest u Daniela węgorz. Będzie pierwszy.
Niemożliwe. Jest węgorz.
Bardziej to w tę stronę. Do góry, do góry, zwinij żyłkę.
Mam już go wyciągać tako?
Tak. Do wiaderka. Brawo.
Nie, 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 nie. Nie. Nie.
Pójdź, popuść żyłkę, żeby on trzymał, żeby chodził w środku.
O, ale mały, ale jest.
Jest.
Jest w końcu. Mały, ale jest. O.
To jest, to robią węgorze z żyłką.
Tańczy.
To będzie bardzo ciężki splot.
Damy radę.
Wiesz co, spróbuj? Spróbuj włożyć palca w pysk.
Ty myślisz, że ja samobójcą jestem?
<laughs>
Spokojnie, spokojnie.
Nie utrzymasz go.
Utrzymam go. Czekaj. Dobra. Już mam plan. Nie mam planu. <laughs>
<laughs> Mówię, jedyna opcja to wsadzić w pysk palca.
Nie wsadzę.
On cię nie ugryzie, on ma tam tę tareczkę.
Ja chcę mieć palce jeszcze. Jak ja będę montował filmy? Czekaj.
O, tak.
Tak.
I teraz musisz mocno trzymać.
Jest. Mój pierwszy węgorz w życiu. No, nie umiem prezentować jeszcze tej ryby, ale jestem bardzo dumny. Dobra, a więc zostałem sam. Cezary niestety musiał już wracać, a więc teraz ja sam próbuję dorwać węgorza i niestety z tego, co mówił Cezary, no dzisiaj słabo biorą, więc nie wiem, czy mi się uda samemu coś dorwać. Przy pomocy, wielkiej pomocy Cezarego udało mi się jednego węgorza wyciągnąć. On odpoczywa sobie tutaj w wiaderku, zaraz go wypuszczam, ale ta ryba jest naprawdę tak świetna. Jestem podekscytowany tą rybą. To jest mój pierwszy złowiony węgorz w życiu. Ziup. <laughs> Coś pięknego. Naprawdę. Idziemy z panem węgorzem do wody. Wracamy mu wolność. Panie węgorzu kochany, miło się z panem współpracowało. Żegnam, papa. O, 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 o.
O, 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 o. O, jest branie, słuchajcie. Proszę, proszę. Uuu, i to ładne. Ależ jedzie, co jest? Było dość węgorzowe branie, tylko mam nadzieję, że ta ryba jeszcze będzie brała. Naprawdę. Oby. No cóż, no muszę chwilę poczekać. Może zaraz wróci, trochę popuszczę. I czekam w takim razie. No cóż, słuchajcie, mamy godzinę już prawie drugą, a więc ja już się będę zwijał, bo mam 200 km do domu, plus minus, więc dojadę do domu, jak będzie już jasno, niestety. Ale słuchajcie, udało się spełnić mój cel. Można powiedzieć, że takie moje mini wędkarskie marzenie, złowienie węgorza. Ogólnie to chyba moja pierwsza styczność z tą rybą. Nie pamiętam, żeby kiedykolwiek w mojej karierze wędkarskiej udało mi się zobaczyć na żywo węgorza złowionego. Nie takiego z zarybienia, czy w jakichś hodowlach albo w akwariach. Także jestem mega zadowolony. Udało mi się jednego złowić, oczywiście z pomocą Cezarego, bo samemu to raczej ciężko by mi było. Ale mam zamiar wrócić na te węgorze, poprawić ten wynik, choć i tak jest zadowalający, bo złowiliśmy po jednym węgorzu. Także ja się mega cieszę. Słuchajcie, wraz z Cezarym organizujemy konkurs, taką fajną zabawę, także przejdziemy do tego właśnie teraz.
A więc w dzisiejszym odcinku wspólnie z Imodem chcielibyśmy Was zaprosić na zabawę, w której będą do wygrania naprawdę fajne 3 nagrody ufundowane przez internetowy sklep wędkarski. Jakie to nagrody, opowie Wam Daniel.
Do wygrania macie 3 nagrody z każdego kanału,
Branie. <laughs> Dobra.
czyli z kanału wędkarstwo.pl Cezarego, z mojego kanału oraz z kanału sklepu wędkarskiego. Do wygrania macie, jak już wspominałem, 3 rzeczy. Będzie to spinning od Robinsona, bądź kołowrotek Daiwa Ninja, albo skrzynka wędkarska uniwersalna.
A jaką nagrodę dostaniecie? To już będzie niespodzianka, bo będzie to rozdane losowo. Zasady konkursu. Oczywiście trzeba być subskrybentem wszystkich trzech kanałów i trzeba dodać komentarz, fajny komentarz, którego czytając będę się śmiał, bądź bardzo mi się spodoba. To u mnie na kanale.
Ja będę wybierał również w podobnej tematyce jak Cezary na swoim kanale, a na kanale sklepu wędkarskiego wybierze Kuba.
Kuba, który jest administratorem kanału internetowego sklepu wędkarskiego. Także użyjcie weny twórczej i czekajcie na wyniki. Będą to nagrania, które po prostu Daniel nagra i powie na przykład ten komentarz mi się najbardziej podoba. Będzie można go zobaczyć na ekranie, bo będzie zapisany. Wyniki będą u mnie na kanale wmontowany w którymś film. Zabawa trwa 7 dni. No i życzę powodzenia i wymyślania fajnych komentarzy.
A więc skoro już wiecie, o co chodzi w konkursie, to zachęcam was do wzięcia udziału, bo są naprawdę fajne nagrody. A ja, słuchajcie, będę się już zwijał, jak już mówiłem. Jestem mega zadowolony. Bardzo się cieszę, że udało mi się złowić pierwszego węgorza w życiu. Jestem też mega bardzo zmęczony, <laughs> nie ukrywajmy. Kiedyś jeszcze wrócę tutaj, mam nadzieję, bądź gdzieś indziej połowić więcej węgorzy, bo to jest naprawdę świetna ryba. Jest tak fajna w dotyku, totalnie jak wąż. A z wami już się, słuchajcie, żegnam. Wbijajcie jeszcze do mnie na Instagrama, którego macie tutaj. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Trzymajcie się i do następnego.